Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Pan Gremlin, a, a to jest serwer Gremlinowo. I słuchajcie, e, za kilka minut rozpoczyna się event. E, tutaj już powoli się e, zawodnicy zbierają. I słuchajcie, e, zawodnicy będą e, dzisiaj mieli do wykonania pracę drużynową. E, tutaj mają przygotowane pole, mają przygotowane w tej chwili rusztowania i będą musieli wykonać w ciągu godziny czasu jakiś posąg. Pierw dostaną pięć minut na przedyskutowanie sobie sprawy, przedyskutowanie kto co jakby chciał i ustalenie. Po, po pięciu minutach będą mogli powiedzieć mi, jakiej wełny potrzebują, w jakich ilościach i taką właśnie wtedy wełnę otrzymają. Po tych pięciu minutach i takiej krótkiej przerwie technicznej właśnie potrzebnej na przygotowanie wełny, e, będą musieli rozpocząć budowę. A do wygrania będzie rzecz niezwykle potrzebna do e, dzisiejszego, do eventu na kolejny tydzień. To jest, są jaja. Zobaczcie, jak będą drużyny po, przygotowane. Na chwilę obecną mam e, przygotowane jaja z numeracją od jeden do sześciu. E, I e, później e, te jaja trafią do uczestników. E, Ja też w dalszej części filmu powiem, do czego te jaja będą służyły i jak będzie miała się z nimi sytuacja. Także ja już dłużej nie mm, gadam, idę do zawodników, no i za chwilę widzimy się z nimi na serwerze. Dobra, moi drodzy, są już zawodnicy na arenie. W pierwszej drużynie będą grali Myzdek i Jajkosz. W drugiej Junzo i Kretyn.
<laughs> Za, za tobą, za tobą.
Nie wiem, gdzieś się zakopał. A, tu, tu wyszedł, dobra. E, czyli Wiktor. I w trzeciej drużynie e, Czapla i Dyzio. E, no i jest jeszcze taka, dwie drużyny forfanowskie, czyli Patysiek i Krinzeku, czyli e, Gamowicze.
Ty masz odsiki czy co?
Ja z e, Kochaniem, czyli z Basią i z mm, Kapałą. W ogóle ciekawy skin, Szymon.
Dziękuję.
Jesteś
E, dobra, moi drodzy, ponieważ wy wciąż nie wiecie, co was czeka, e, poproszę pierwszą dwójkę za mną.
Oho, idą na tortury.
Nie, nie. E, I mam prośbę, e, tam gdzie idziecie, na razie nic nie, e, nie stawiajcie, nie otwierajcie skrzyni, dobra?
Frajerzy.
Mhm.
Poczekajcie za tymi drzwiami. Wejdźcie tam, spokojnie, nic wam tam się nie stanie. I za, za chwilę wam wyjaśnię, co...
Chyba.
Boże, co jest grane. Dobra. E, słuchajcie, e, moi drodzy, e, macie na swoich miejscach skrzynki. Jak widzicie, macie tam scaffoldingi. Ja jeszcze jedną rzecz muszę zrobić, bo zapomniałem oczywiście, jak ostatni e, gałgan e, jedną rzecz ogarnąć. Ok, ale już o, będzie dobrze. I słuchajcie, e, nie mamy jedzenka.
Gremlin, dasz trochę jedzenia?
E, I słuchajcie, macie w tych skrzynkach e, scaffoldingi. I dostajecie ode mnie w tej chwili e, pięć minut na to, żeby zastanowić się, e, jaki byście chcieli e, zbudować e, pomnik, figurę, nie wiem, moba, cokolwiek. E, I za, e, wiesz co, raczej bym stawiał na mm, jakiegoś, nie wiem, potworka, stworka, cokolwiek, tak?
A może być napis?
E, I za, po pięciu minutach, wy też możecie przejść na inne kanały Discordowe, żeby móc tylko ze sobą rozmawiać. Po pięciu minutach ja będę do was przychodził i wy mi powiecie, ile i jakiej wełny potrzebujecie. Ja wam dam wtedy wełnę w tej ilości, którą będziecie potrzebowali i nie dostaniecie później ani jednej wełny więcej. W związku z tym proponuję no tutaj no, przemyśleć naprawdę sprawę.
Nie mam nikogo w drużynie.
No, no spokojnie, za chwilę ci tam wróci chłop, to mu wytłumaczysz. E, Czy wszystko dla wszystkich jest zrozumiałe?
Jos.
Chyba tak.
Tak.
E, nie bardzo. <laughs>
No my tutaj, wiesz...
A
Ale skąd ja mam wiedzieć, ile ja potrzebuję tego?
No musisz prze
Dyzio, daj jedzenie.
Ale to budujemy wełną czy tymi rusztowaniami?
przewidzieć.
Bo już pogubiłam się.
E, wełną. Scaffoldingi są po to, żebyście się nie pozabijali.
Okej.
Daj jedzenie, Dyzio.
E, dobrze, więc tak. E, wy proszę rozejdźcie się na, na różne kanały Discordowe, a ja uruchomię wam pięć minut czasu. E, na razie scaffoldingów nie musisz budować, bo zastanówmy się, co byśmy chcieli wybudować w ogóle.
A to nie...
No ja nie wiem, co można zbudować.
Czemu to się na górę nie da dać? O.
Można, to jak ten, to dajesz i, i wtedy budujesz.
A, tak.
E, ej,
Ja zbudowałam. <laughs>
ale ty, Basia, zbudować na razie, nie wiem, co to jest. Ej, a co powiecie na to?
Poczekaj, jeszcze tu i mamy samolot.
Ej, czekajcie, bo ja zapomniałem w ogóle ludziom powiedzieć, że mm, później będą mieli godzinę czasu na zbudowanie tego.
To się raczej domyślam.
E, no coś im na pewno to powiem. E, tylko pytanie jest też takie, czy w, W godzinę czasu dalibyśmy radę na przykład zbudować bałwana, wiecie, kończy się zima astronomiczna i tak dalej.
Bałwana?
No?
Mm, zależy jak dużego.
Nie wiem.
Ja już samolot zbudowałam.
Ja tu raczej, Basia, widzę, wiesz, krak- krakowskie,
Jak? Jest samolot.
No, jest. Jeszcze ogon ma, skrzydła i właśnie tam, gdzie kapała jest, to jest, to jest sterujący panel.
krakowskie przedmieście.
Szybowiec.
E, więc dobra. E, słuchajcie, e, w ten sposób to tak ogarniemy. E, tylko nie wiem, chyba że nie wiem, może Creepera. Da, chyba że Creepera byśmy zdążyli. To jest dość proste chyba, co?
Zawsze, zawsze można zrobić wielki zielony klocek i powiedzieć, że to slime.
Ale...
Ja, ja bardziej myślałam, żeby może w kawałek sera zrobić. Z dziurami.
Sera?
No, z dziurami.
No, no dobra.
Taki trójkącik.
Trójkącik, ale możemy zrobić, wiesz, taki duży blok y, czerwony, czyli w zasadzie duże kółko wypełnione.
To czerwony ser?
Z, no, y, czerwona ma ramkę, tak? I, a środek żółty. Tak, wiesz, masz w sklepach czy coś, wiesz, jest ta czerwona folia zazwyczaj taka.
Zielony ser.
Co ty mówisz?
Zielony ser.
Ale, no, to wiesz, można zrobić mu takie, wiesz, przebitki zielone, w sensie, że ser pleśniowy. W sumie ciekawe, czy, czy, czy zgadną później, co to jest. Dobra.
Te, te to podoba. Do góry idę?
To co, Szymon, podoba ci się pomysł Basi?
Nie wiem, raczej wszystko zbuduję.
Okej, dobra. To pytanie następne, ile bierzemy na to wełny?
No jeśli...
Ale może przecięte będzie to.
Dobra.
Dużo.
A konkretnie?
<clears throat> A będzie w środku wypełnione czy puste?
No dużo czerwonego. No puste raczej robimy, bo to nie ma sensu.
Wiesz, no, będziemy mieli dużo czasu, to możemy ten...
Nie wiem, trzy staki.
Trzy staki tylko?
To za, za mało.
Każdy.
Bardzo za mało.
Dobra. Jakich kolorów będziemy potrzebować?
Czerwony, żółty na pewno.
I czar na dziury może jakieś jeszcze.
Dobra.
Pomarańczowa na dziu- pomarańczowe na dziury w serze?
O, no właśnie, pomarańczowy, żeby był jakiś ten, żeby nie było całe żółte.
Dobra.
Hmm. Żeby nie robić czarnych dziur, tylko troszeczkę tak ciemniejsze.
Mhm.
Dobra.
No jeszcze, jeszcze może czarnego trochę daj.
Dobra. Osiem staków żółtego nam starczy? Czy tak mało? Trochę?
Mm.
Zależy jak, a, jak, jak duży ma być.
No tutaj też nie mamy za bardzo, jesteśmy ograniczeni w, w tą stronę.
E, pytałem się, czy czymś innym niż wełna mogą budować. E, dobra, dam im taką możliwość, no aczkolwiek będzie im trudniej, to...
Ale robimy taki okrągły, nie? Na przykład byłoby tak.
No można. Ile chcesz czerwonego?
Mhm. No na, chyba najwięcej jak ma być po bokach.
Okej, dobra.
Mm.
Nie wiem, czy to dobrze ten. Chcę chociaż taką jakąś ramkę zrobić. Czy to można albo zabudować, albo...
Mhm.
No to ja mogę zrobić kółko jakieś takie w miarę.
No to zrób kółko nawet tymi, a albo czy ten i po prostu, żeby ten.
Dobra.
Potem już nawet czy to na to położyć, czy tu.
Dobra.
Pięć minut to trochę mało też.
pięć minut jest na zastanowienie się, Basia.
A. <laughs> Ja zrozumiałam, że w pięć minut to mamy zbudować.
Ej, w, w ten, w godzinie, w pięć minut to, Boże, to nawet najwięksi speedrunnerzy nie, nie robią. Dobra, ja przejdę się do nich na kanały yy, i dowiem się, co kto potrzebuje. E, dobra, moi drodzy, e, tu już widzę, że się pani Slime z e, Szymonem troszeczkę zaczęli bawić, e, więc okej, dobra, game mode survival. Okej, e, jestem na survivalu, e, żeby mieć takie same szanse jak inni. E, I tak, moi drodzy, e, będziemy mieli od teraz godzinę czasu na wybudowanie.
Zaczynamy już?
Tak.
Dobra.
Okej. A, bo ja nie, nie przeniosłem się na ich kanał. <laughs> Dobra. Dobra, jestem już z wami. Możemy zaczynać.
Już mamy plan.
Okej.
Że tutaj będzie takie wcięcie jakby do serka.
Okej. Mhm. A tu będzie y, leżące, tak? Okej, dobra.
I że zrobimy ten. Jeszcze tutaj tak z boku taką dziurkę i z tej dziurki będzie chodzić mysz.
Okej. Tylko czy będziemy mieli wełnę na to?
Mamy czarną i białą.
Okej, dobra. To co? E, wezmę czerwoną pierw.
E, aha, dobra. To ja w żółtą.
Okej.
Ale żółte to by się przydało od góry i jeszcze tutaj od środka. A tutaj nie rób, tu, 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 tu nie, bo tutaj będzie, będzie wcięcie i wiesz.
A, okej, dobra.
No właśnie, dlatego tutaj chciałam.
Okej. Damy radę. W ogóle najlepsze jest to, że ten event jest tak naprawdę wstępem do eventu dla nich tygodniowego. Ponieważ Oj, panie kolego.
Źle zbudowałem.
I myk jest taki, że osoby, które wygrają, to wygrają rzecz, która nie jest jakoś najcenniejszą rzeczą na, na serwerze, bo wygrają tak naprawdę tylko i wyłącznie jajko smoka.
Mhm.
To są jajka ponumerowane. I żeby było zabawniej, oni num...
No.
I to teraz tak?
Okej.
No i teraz do góry robimy. Tak nie wiem, myślałem, że tak pięć w górę jakoś. Nie wiem, z cztery?
No okej. Okay. No chyba lepiej ten, nie parzyście, co?
Dwa, trzy, cztery.
A, okej.
Ups.
Okay. E, dobra. E, I oni te ja-, tych jajek nie mogą e, chować do e, Ender Chestów, e, ponieważ przez najbliższy tydzień e, mają je sobie gdzieś chować, nie wiem, czy to w skrzynkach, czy gdzieś na serwerze, gdziekolwiek postawić.
Jest dobrze? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I, i w piątek, ale to musi być postawione w przyszłym tygodniu w piątek. Osoby, które wrzucą do swoich skrzynek na spawnie, jakby ukończą ten, wtedy ten event i no, zdobędą punkt.
Mhm.
Tylko te osoby, które trzymają te jajka. Dlatego mówię, nie wolno ich trzymać w Ender Chestie, ale będzie jakby ten jeden raz dozwolone wzajemne kradzenie sobie na serwerze, więc myślę, że, że część się ucieszy, bo będą mogli sobie zwiedzić wzajemnie bazy.
Mhm.
Co ty już tak chcesz tutaj obudowywać?
Nie no, to jakby za- zaokrąglić od góry.
O, okej, dobra. Więc myślę, że, że coś takiego im się też spodoba. Co, co ty o tym sądzisz?
No myślę, że fajne.
E, także drodzy widzowie, wy też napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tego typu sprawie. Czy to spowoduje, że gracze będą, e, nie wiem, bardziej tutaj chętni do... Co już Czapla twierdzi, że skończył? Co, co, co to musi być za gunwo? cztery minuty? Speedrun.
No mówiłam, że w pięć minut. <laughs> A wy nie wierzyliście.
<laughs> No to nieźle. Okay.
Ale trzeba jeszcze górę zrobić, nie?
Nie no, ale to nie, chyba nie owijamy całego, bo nam czerwonego nie starczy.
No.
A ja mam dużo czerwone, czerwonego.
To znaczy, co to znaczy dla ciebie dużo?
Eee, sześć staków.
Mm, Okej, dawaj. <laughs>
Znaczy, a, <laughs> czy też to będzie fajnie wyglądać?
<laughs>
No tutaj na kolanach przed tobą jestem, popatrz.
Tak.
<laughs>
Co ty, co ty mnie tu zabudowałeś?
<laughs>
Do pokoju osobnego mnie tu zaprowadziłeś? <laughs>
Tak, jesteś uwięziona, dawaj. Jak spadła!
O ty! To ty mnie zrzuciłeś!
Masz, daję ci ten, żebyś mogła wrócić do mnie.
Nara. <laughs>
Co za kobiety. Ty się, Szymon, ciesz, że twoja Oliwia nie gra z tobą w Minecrafta.
A grała.
Już rozumiem, dlaczego nie gra. <laughs> Ale pozdrawiamy Oliwię. Wiesz co, dam tobie i sobie game moda z, yy, czekaj, spektatora. Yy. Ty, Basia, też chcesz spektatora?
Nie.
Bo my sobie pójdziemy w ramach e, tutaj wspólnego nagrywania. E, Z Szymonem zobaczymy, jak idzie innym drużynom. Ty patrz. Szybko tutaj budują.
No.
Ej, ale nawet jestem ciekaw, co to będzie. Co czy na, na chwilę obecną nie kojarzy mi się to zbyt dobrze. W sensie... Mm,
Creeper z czapką.
wiesz co? To mi raczej przypomina... Coś, mam wygląd yy, Creepera, natomiast nie wiem czemu. Ja tu bardzo przepraszam wszystkich.
A ja, ja wiem, co oni budują, ja wiem, co oni budują. Patrz.
Poczekaj, ja, mi się kojarzy to z budynkiem promowanym przez znanego aust- austriackiego akwarelistę, wiesz?
<laughs> Patrz, bo to jest głowa Creepera, jako taki, wiesz, taki posąg, a to jest noga i to będzie taki chyba wielki ten.
No. Ciekawe, ciekawe. No i nic.
Że tak, wiesz, że tak będzie miał nogę na głowie.
No zobaczymy. Okej. O Jezu. Ojej. Ojej, ojej. E, jestem już u drugiej drużyny. Widzę, że... A nie, dobra, to jest Krinzeku, dobra. To Krinzeku. Okej. E, Krinzeku z racji tego, że dos... E, Krinzeku i tak też nie bierze udziału w evencie e, pod kątem punktowym, ani możliwego zwycięstwa, e, a, i został ostatecznie sam w drużynie, bo niestety, ale Hans mu zdezerterował, to buduje...
Mm.
Chyba coś będzie zombiak, tak mi się wydaje.
No chyba. Bo tak, są, no zombiak, no.
No, no, no tak. Więc dlatego dostał game moda, żeby mu się łatwiej budowało. I tu... O damn. Co oni mu zrobili?
<laughs>
Ty, ty wiesz, kto to jest, czy nie?
Wygląda jak spłaszczone coś.
Majni. Ja wiem, że oni Majniego mieli budować, bo... Ale co oni mu zrobili?
<laughs>
O damn, grubo. Czekaj, to jest... Okej, to jest pusty w środku, więc...
To, to jest spłaszczone Majni. Nie, ale też widziałem, że są takie fajne poduszeczki z postaciami różnymi, też takie spłaszczone.
Czekaj, ja mu rzucę nożycem. Um. Mhm, dobra.
<laughs> Chyba się będą kłócić.
Dobra. Dobra, wróciłem na spektatorka. Mnie tu nie ma. Jednej drużynie dałem. To miałaby... On, oni to twierdzą, że to jest trąbka.
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> Drewniana.
Biedny Majni. Znaczy, mi się na początku pomyślałem, że oni, z... bo, bo oni mówili na początku, jak wiesz, jak prosili o, o itemki, to właśnie, że będą chcieli budować Majniego.
Mhm.
E, ale nie wiem, no jak na niego patrz, zobaczyłem pierwszy raz, to pomyślałem sobie raczej, że to jest Majni typu... Majni typu... Mm, e, Pinokio. No, widzę, że już Han, e, Krinzeku przeszedł dalej. A chłopaki faktycznie tutaj... Ty, jak tu chłopakom szybko idzie.
Gdzie?
Mm, creeperowcy.
<laughs> Nie mogę.
Dobra. Okej.
Dzień dobry.
Siemka.
Naszą piękną budowlę.
Dzień dobry.
E, wy nie możecie na razie mówić, co żeście zbudowali. E, dobra, moi drodzy, e, na chwilę obecną już skończył się etap budowania i e, za chwilę e, będziecie mieli możliwość podziwiania e, rzeczy, które zostały wybudowane. Zobaczę, czy jedna rzecz mi tylko zadziała. E, I e, jedna bardzo ważna rzecz do was, gracze. Nie mówcie, który blok jest wasz. Nieczym jednak to nastąpi. Proszę, żeby każdy do mnie podszedł. Każdy wie, jakiego miał koloru drużyny, że tak powiem.
Tak, ja wiem.
Mhm.
Nie mówcie, jakich,
Ja nie wiem.
Ja!
nie mówcie, jakich mieliście kolorów. Dobra. E, I tak, po, po kolei. E, ustawcie się, albo dobra, podchodźcie po kolei. Dostaniecie, każdy z was dostanie ode mnie cztery kolory wełny. Będą dość istotne. Dobra, no Dyzio. E, to słuchajcie, w tym momencie e, idziemy podziwiać e, budowlę. Nie mówimy...
Gremlin, da, dasz spektatora, żeby takie ładne ujęcia zrobić?
Co mówisz? E, to dam ci później.
Okej.
Dobra, tu mamy pierwszą budowlę.
Kogo?
Musicie sami się domyślić, nie możemy mówić wzajemnie.
Eee, Gremlin, troszeczkę strollowałeś.
Czemu?
Bo, no zobacz.
Wiadomo kogo to.
Wiadomo kogo to.
E, Żeby było zabawniej, to nie, to nie, ja to strollowałem.
Ja daję niebieski.
Ale co wy dajecie, że niebieski?
A...
O co wam chodzi? Na razie nic nie dajecie nikomu, nic.
A.
No właśnie.
Jak widzicie, to jest drużyny czerwonej.
Tak.
Tutaj drużyny różowej. Budowla. Kto tam został?
Ale ja...
Jeszcze ja.
Eee, tak.
O nie, ty widać.
Wszędzie widać kolory już.
No zobaczmy.
Tak. Eee, drużyny niebieskiej.
<laughs> Co za gość.
To jest moje.
Czekajcie, on ma na głowie tabliczkę. Zaraz powiem wam, czy mogę wam ją odczytać. E, to jest zombie z dreadami, jest napisane na tabliczce.
Multi.
Myślałam, że pająk na niego wszedł.
Old multi.
I tak, to jest drużyna niebieska i ostatnia drużyna to jest e, drużyna jasno-zielona.
Co?
Co to jest?
E,
Ale koksy musiałem to zbudować.
tak, gunwo konkretne.
Czy to jest spłaszczony czajniczek?
<laughs>
Masło czajniczek? Tak to.
Okej, dobra, moi drodzy, i słuchajcie, e, tutaj mamy już w shulkerze itemy, które e, wygracie w tym evencie. E, I, e, albo dobra, za chwilę wam powiem, ile punktów w, dostanie zwycięska drużyna. I słuchajcie, e, macie na samym początku tutaj cztery skrzynki. Każda drużyna wrzuca do swojej skrzynki, tak?
Mm.
Czyli jeżeli ja na przykład e, jestem z drużyny powiedzmy czarnej, to do skrzynki czarnej wrzucę e, swój głos. I wrzucacie do skrzynki głos na drużynę, którą mm, waszym zdaniem ma najlepszy pomnik. Także niech każdy wrzuci do swojej skrzynki. Dobra, odejdźcie, odejdźcie już teraz. Wszyscy odchodzą już od skrzynek. Krinzeku, ty też. E, I słuchajcie, jedna bardzo ważna rzecz, o czym wam... Jakoś odejdź, odejdź. Jedna bardzo ważna rzecz, o, o której wam nie powiedziałem. Jak będą liczone e, punkty w tym głosowaniu. E, jeżeli ktoś e, zagłosował na budowlę drużyny przeciwnej, to ta drużyna na, m, dostaje plus e, jeden punkt. Natomiast jeżeli ktoś zagłosował sam na siebie, to e, dostaje minus dwa punkty.
A, my, a myślałem, że plus dwa.
Dobra, umrzyj.
Drużyna zielona e, dwukrotnie zagłosowała na siebie, czyli to jest minus cztery plus jeden punkt, to jest minus trzy punkty zdobyli.
Mogłeś powiedzieć wcześniej.
Drużyna niebieska, nie mogłem powiedzieć wcześniej, e, drużyna niebieska, e, ej, e, drużyna niebieska ma punkt, e, czekaj, wróć, co ja gadam. E, wróćcie, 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 czekajcie. E, zieloni mają tutaj minus cztery plus jeden, e, czyli minus trzy. Dobra, niebiescy mają punkty jeden, dwa punkty. Dwa punkty ma drużyna niebieska. Drużyna różowa ma minus cztery punkty, minus dwa.
Panie Gremlinie, panie Gremlinie, proszę, ja chcę powiedzieć, e, tutaj to jest sfałszowane, bo nas było dwóch, a tutaj jest jeden. Oni, my nie daliśmy niebieski.
Ja dam niebieski.
E,
Ale w naszej skrzynce?
ej, dobra, słuchajcie.
Czyli jeszcze raz, e, drużyna e, zielona ma minus trzy punkty, drużyna niebieska ma e, dwa punkty, drużyna różowa ma minus dwa punkty, czerwona nie ma żadnego e, punktu, czyli wychodzi na to, że drużyna niebieska wygrała.
Wygrałem.
Czyli e, <laughs> wygrał zombiak.
Wygrałem.
O.
No bo jakbyś Gremlin powiedział, że nie można na siebie.
Ale to właśnie ten. E, dobra, słuchajcie, e, z racji tego, że przewidziałem, że w tym e, evencie e, do wygrania będzie sto punktów dla każdej osoby. E, dla pierwszego miejsca, dla drugiego miejsca e, pięćdziesiąt punktów. E, Krinzeku wygrał, ale Krinzeku jest streamerem, w związku z tym ty zdobyczy punktowej nie możesz dostać e, jako członek Gamma, e, więc miejsce drugie, czyli to chyba różowi, e, dostają po pięćdziesiąt punktów. Tak, czyli to będzie e, Jajkosz i Myzdek. Także proszę o gromkie brawa.
Uuu.
Boże, co za gromkie brawa. Boże, jacy wy jesteście niemrawi.
Brawo.
E, ale dobra, Krinzeku,
Plask, plask, klask, plask.
Ja?
ty dostajesz jedną nagrodę. I teraz uważajcie wszyscy, którzy jesteście na live'ie.
Ja?
E, pół, na jakim live'ie? Na e, evencie. E, jest tutaj, e, Krinzeku dostaje taką oto rzecz, to sobie, e, nawet na, nie wiem, jak chcesz, to sobie otwórz, widzowie już u mnie wiedzą, co to jest. I e, nie możesz, nie możesz tego trzymać ani w E Q, ani w Ender Chestie. W niedzielę dowiecie się, do czego to wam dalej posłuży. Ok?
A co dostał?
Nie wiem, może się pochwali, może nie.
Nie powiem.
E, wy na, wszyscy dowiedzą się na pewno o tym w niedzielę o piętnastej. E, natomiast e, Krinzeku, pamiętaj, nie możesz tego trzymać w, ani w E Q, ani w Ender Chestie. Ok? Także zanieś to później sobie do, do domku i tyle. E, dobrze, moi drodzy, e, ja dziękuję wam za e, dzisiejszy odcinek. E, mam nadzieję, że event wam się podobał. Dajcie oczywiście koniecznie znać e, w komentarzach. E, I tak jak mówiłem, e, jeżeli chodzi o e, jajko, e, które zostało właśnie wygrane przez, e, Junzo, e, przez Krinzego, ale są to aż dwa jajka, e, ponieważ e, no, drużyny były dwuosobowe, a e, Krinzeku był samodzielnie, e, więc dostał obydwa jajka. E, I pamiętajcie, że te jajka możecie sobie nawzajem wykradać, możecie je ukrywać.
I te dwa jajka muszą do mnie trafić w kolejny piątek. Koło godzin, między godziną dziewiętnastą a dwudziestą musicie wrzucić do swojej skrzynki na spawnie. Ja to oczywiście sprawdzę i na tej podstawie zostaną przydzielone ekstra punkty. I już za tydzień będzie kolejny event, ale tym razem event ten będzie eventem koniarskim, ponieważ mogę od razu zdradzić, że e, arenę, którą widzieliście w jednym z pierwszych odcinków serwera, będzie właśnie e, areną kolejnych zmagań.
O.
Także ja dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Siema!